To jest pancerny prezent, który przygotował dla nas święty Mikołaj, czyli Szaku. Dzisiaj razem z Farellem będziemy rywalizowali o niego w przeróżnych konkurencjach, a za każdą zwyciężoną konkurencję będziemy mogli przeciąć jedną trytytkę. Osoba,
Czyli ja jestem najlepszy w święta, pamiętaj, nie masz ze mną szans.
<laughs> która przetnie ostatnią trytytkę, zdobywa to, co jest w środku.
Co ty żeś tam napchał? Sprawdźmy.
Sama jestem ciekawa.
Ej, dosyć ciężkie.
No, nie oszczędzałem.
Ale pamiętaj, jak napchałeś tam cegieł i słomy, to będziesz na nich sam spał. <laughs>
Starczy dla każdego, powiem tak.
W sumie prezent jest zielony, więc może być od Grincha.
Oglądajcie film do samego końca, aby dowiedzieć się, co tam w środku się znajduje.
W dzisiejszym odcinku będziemy również rywalizowali w mojej ulubionej grze Match Masters. Jest to gra logiczna, w której trzeba dopasowywać do siebie różne kolory oraz kształty i zdobywać jak najwięcej punktów, żeby pokonać przeciwnika. I wy też możecie zdobyć w dzisiejszym odcinku prezent, ponieważ Match Masters przygotował dla was świąteczną, ekskluzywną pinatę. I jeżeli pobierzecie grę, skanując kod Q R, który znajduje się na ekranie, albo pobierając ją z linku, który znajduje się w opisie, otrzymacie taką pinatę z niesamowitymi prezentami. Ja właśnie w tym momencie stworzyłam team, który nazywa się Team dżejdżejka i ilość miejsc jest mocno ograniczona, bo jest ich tylko pięćdziesiąt, a żeby dołączyć do teamu, musicie zdobyć tysiąc trofeów, więc powodzenia, trzymam za was kciuki, a my lecimy. Kto zrzuci statuetkę, przegrywa.
Trzy po trzy.
Ha!
Dobra. Twardy?
Twardy!
O kurczę, to będzie gruba akcja. Huhu. Później będziemy musieli robić podkop jakiś.
Nie masz ze mną szans. Ja, ja mam to wyliczone.
Przestań! Okej, trzeba uważać, bo można to szybko zrzucić.
Co robisz?
Pod kątem?
Podkop. O, trzyma się!
Farell, nie wywróć. Jest mocno. Tak, i co jeszcze wymyślisz?
<laughs> Kurczę!
jeden zero. Przecinamy pierwszą trytytkę. Mamy to.
Czas na rozgrywkę w Match Masters.
Nie masz ze mną szans.
Muszę cię zaprosić do gry, więc wchodzimy w te trzy kreseczki na górze, klikamy znajomi, wybieramy sobie tryb, na przykład Bombs Away. Wybieramy boostera, najpierw gramy diamentowymi, ja biorę chomiczka.
Ja biorę tego gościa z siłowni. To jest totalny szef, ja ci mówię.
<laughs> Zobaczymy. Okej, zaczynamy. Ciekawe, kto pierwszy.
Ja.
Moja kolej!
A.
Ja zawsze na samym początku używam tej różdżki, wtedy robi mi się porządek na mapie.
Fajnie.
Ekstra move.
Pamiętaj, że mamy tylko dwie rundy tutaj.
Dokładnie, więc tutaj trzeba się full sfokusować i skupić. Ekstra move kolejny na moim koncie. Aktywacja i trafiam cię strzałą Amora. Haha!
Już kiedyś trafiłaś, nie?
<laughs>
Dobra, uważaj. Uważaj, bo ja mam asa w rękawie.
Czekaj, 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 nie rozpraszaj mnie. Bardzo proszę mnie nie rozpraszać. Bomba z bombą.
Tak!
No a co ty myślałeś?
Bomba z bombą.
Znowu aktywacja.
A?
Niesamowite to jest, jest oszustwo. Justyna, cheatujesz w gierkę?
Nie. Ja po prostu jestem w to dobra.
Czy za dobra jesteś taka po prostu? No właśnie widzę. No jak ktoś ma trzysta punktów, ja mam zero, nie?
Gwiazdki? Okej. Co tu jeszcze? Dobra, serduszko na serduszko.
Ja zaczynam od tego ekstra move, dlatego ci go kradnę. Ekstra move. Jesteś gotowa? Patrz na to. Klonujemy bomby.
Jeszcze jednego miałeś ekstra move'a, nie zauważyłeś.
Klonujemy bomby. Nieważne, zaraz się dzieje. Aktywacja. Żółte ci kradnę, patrz. Normalnie są bomby grane. Pyk, pyk, cała tablica.
Nie rozpędziłeś się za bardzo.
Zobacz, cała tablica! Bum!
trzysta osiemdziesiąt cztery kontra trzysta dziewięćdziesiąt. Wyprzedził mnie!
Za- ukradnę ci jeszcze to?
Dobra, już został.
Ach, miałem ekstra move, nie widziałem, nie widziałem.
Miałeś, miałeś.
Dalej przegrywasz jak coś.
Serduszko.
No nie.
Nie, to była chyba najgorsza decyzja. Ekstra move, ekstra move!
Nie.
Ekstra move!
Nie, no dlaczego?
Tak!
Jeszcze niebieski.
Czekaj, aktywacja! Jezu, co tu się dzieje?
Kończy ci się czas, mam nadzieję, że ci się skończy już.
Okej, co jeszcze, co jeszcze? Gdzie jest jakiś ekstra move? Nie ma, dobra, to fioletowe serduszko.
Tak, ten króliczek jest za dobry, są chomiczek.
Eee, nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić, zabiorę ci punkty. siedemset pięćdziesiąt cztery.
Dobra, szybka aktywacja na, na, na żółty, na żółty, tańczymy.
To jest mój ostateczny wynik.
Na początku od razu lecimy z ultem, żeby nabić to, jakiś, jakiś ruch zrobić fajny, jest coś?
Jest szansa, że to wygram!
Nie wygrasz tego.
Tak!
Nie ma niczego fajnego, widzowie. Przykro mi, bardzo mi smutno.
Mi też bardzo jest, bardzo mi przykro, bardzo mi przykro.
Bardzo mi smutno, sześćset dwadzieścia jeden.
<laughs> Kolejna trytytka jest moja.
No to wygląda.
Moi drodzy, idziemy po rekord, nie? Każda kolejna trytytka po kolei będzie moja.
Nope.
O ile uda mi się ją przeciąć. Kto pierwszy wciśnie przycisk i odpowie na świąteczne pytanie w pięć sekund wygrywa.
Okej, jestem najszybszy.
Uwaga, dlaczego dwudziestego piątego grudnia obchodzimy Boże Narodzenie?
Bo się narodził Jezus.
Dobrze!
dwudziestego czwartego!
dwudziesty piąty, dobrze, dobrze, Justyna!
<laughs> Żartowałem!
Jezus, ale miałam laga mózgu przez chwilę.
Jeden, jeden.
<laughs> A jakbym tak niechcący przecięła dwie na raz? O, faktycznie jest pancerny. To pierwszy zrobi bottle flipa, wygrywa. Szaku mówi start.
trzy, dwa, jeden, start!
Mamy to. Przecinamy. Ja tym razem z drugiej strony. Jesteś mój. Czas na elektrycznego ziemniaka, czyli na urządzenie, które w pewnym momencie kopie prądem.
Jezu, ja się tego tak boję.
Ja też, to jest najgorsza gra ever. Kto zostanie porażony, niestety przegrywa.
Aaa! No weź! No nie rzucaj tak powoli! Krystian!
Mnie kopnęło tutaj lekko, ale odrzuciłem! I co?
Czyli ciebie pierwszego kopnęło.
Nie. Ty łapie... Możemy powtórzyć.
Dobra, mnie mocniej kopnęło.
Przegrywasz.
Odejdź tym.
Mówiłem, że będziesz mój.
Kto trafi więcej oczek kopiąc kostką w sufit, wygrywa.
Jeden będzie, patrzcie, jeden.
Weź mi spadł!
Dwójeczka!
Serio.
Byłaś blisko jedynki. No! Ha, szóstka! Spójrz. O G gracz. Coraz bliżej słońca, coraz bliżej słońca. No, jeszcze kilka jesteś mój.
Kto pierwszy trafi do kubeczka piłeczką, wygrywa. Mamy po trzy rzuty.
Pamiętaj, że jestem w rzucaniu dobry.
A ja grałam ręczną.
To się zmierzymy. Ty pierwsza.
Nope. Nope.
Było blisko.
Co?
Joyo poniósł.
Nope.
No kurczę!
Nope. Nope.
Nie.
Nope.
O! Mogę wyrównać.
Nope.
Nie! Brawo.
Jesteśmy coraz bliżej. Czas na kolejną rundę. Tym razem będziemy grali legendarnymi kartami.
To dopiero będą dymy.
Ja biorę małpę.
Tak, dlaczego małpę?
Ja zajmuję małpę! Ty musisz coś innego.
W takim razie ja biorę Egipcjankę.
To będzie mocny mecz.
Jak będę pierwszy, to wygrywam. Patrzcie na to. Twoja kolej, patrzcie, widzę, co się dzieje.
Twoja kolej.
Pyk. Skarabeusz.
Pamiętaj, że są tylko dwie rundy, więc się skup.
Dokładnie. Pierw skarabeusz. Okej, ekstra move. Pyk. Pełny. Aktywacja. I lecimy. Spójrz, spójrz jak się tańczy. Patrz, co ona teraz robi. To, co się teraz wydarzy, to będziesz w szoku.
Ty chyba jeszcze nie widziałeś mojej manki.
Ty chyba jeszcze nie widziałaś, co się teraz wydarzyło, nie? Jak coś. Kolejny ult. Kolejny ult. Super. Odpalamy znowu.
Uspokój się! Zwolnij!
Nie.
Nie ma co się stresować.
Zobacz, zobacz, zobacz.
To tylko kolejna trafiówka.
Ko- kolejne gwiazdki. Ekstra move jest grany. Aktywacja.
Czy twoje ruchy się kiedyś skończą?
Nie. To jest nieskończona gierka. Kolejny. Skarabeusz.
Dobra, poczekaj tylko na moją kolej.
Okej. Ja jestem... Co, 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 co?
Aaaa! Ekstra move!
Oszukali mnie?
Od razu zaczynamy na grubo.
Ej.
Aktywacja!
Żadnych małp mi tu proszę nie wpuszczać na scenę, tak?
No i proszę bardzo, lecimy dalej.
Co to siedemdziesiąt siedem?
Mm, kolejna aktywacja.
Już ma dwieście siedem.
Sialalalalala. Nawet jeszcze nie użyłam swojej magicznej różdżki, ale może teraz to zrobię.
Ja też nie użyłem jeszcze swojej magicznej sowy, proszę panią.
Zrobię to właśnie teraz, żeby sobie znowu zapełnić małpeczkę.
Aha! Już ma cztery paki. Już mnie wyprzedziła.
To jest mocny mecz. Szybka akcja, tak? W ten sposób.
Małpa jest <laughs> O P. Co tu się dzieje? pięć sześćset.
Aktywacja!
Okej, ha, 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 ha. Mojo jojo, normalnie to jest.
Do widzenia ci robię.
Widzę.
<laughs>
Ta i znowu małpa aktywowana! osiemset, jak coś wbiła. Sowa.
Chciałeś się popisać?
Chciałem bardzo, chciałem bardzo się popisać. Daj mi jeszcze niebieskie, muszę sklonować niebieskie, dawać karabeusza koło bomby, koło bomby, tak, koło bomby! Patrzcie, co się dzieje. Bombs away, tak zwany. Pum! Cała tablica.
No nie pykło chyba. Moja kolej! <laughs> Aktywacja!
Czemu już? Nie, nie miałem super move'a żadnego?
A wykorzystam sobie jeszcze gwiazdki, mamy czas, mamy przewagę. Czemu nie?
Justyna, nie jest ci szkoda się tak znęcać nade mną?
<laughs> Kolejna aktywacja.
Mi się wydaje, że jest ci głupio. Ja bym na twoim miejscu wyciągnął białą flagę, pomachał.
<laughs> Nie kuś.
pięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąca dziewiętnastu na razie. Na razie!
Ej, to znaczy, że będę mogła więcej niż jedną trytytkę przeciąć?
Dwie maksymalnie, nie więcej. To dwukrotnie więcej masz punktów. Ponad!
Dobra, ostatni ruch. Dziękuję.
Wiesz, że jestem honorowy, dwie trytytki są twoje.
Te dwa ruchy zmienią wszystko. Pierwszy. <laughs> Moc mi się skończyła, potrzebuję boostera. Drugi.
Przywitajcie naszą chomiczkę Śnieżkę łapkami w górę. Tak ją nazwaliście pod ostatnim filmem. I teraz Śnieżka znowu dokona wyboru. To wygrywa. Kolor niebieski i zielony to jest mój kolor, a różowy i pomarańczowy to kolor J J-ki.
Go girl. Girl power, pamiętaj.
No, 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 no. No, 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 no.
<laughs> Nie zakocha się w tobie.
Zakocha, zakocha. Ja się już w niej zakochałem. Lecisz, maleńka.
Dawaj, dawaj, różowy girl power.
O, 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 o. Tam nie idź, tam nie idź, tam nie idź.
Dobrze, no, ale czy to nie jest kuszące?
Miń te drzwi. Tak, do mnie, do mnie, do mnie.
Nie, nie. O, pomarańczowego możesz wejść.
Do, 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 nie, pomarańczowy, opuść, o!
Tak! Nawet nie wlazła na pole zielone.
Nie wiem, czy ona chociaż ślad zrobiła na moim polu.
Już jesteśmy bardzo blisko, widzowie. Quiz runda druga.
Jakie zwierzę jest związane ze świętami Bożego Narodzenia?
Renifer.
Dobrze!
Co?
A kto? Zajączek?
Baranek Boży?
Renifer.
Jak to renifer? Przecież...
To dawaj drugie. Trzy pytania.
Jakiego koloru jest tradycyjny strój Mikołaja?
Czerwony.
Nie, czerwono-biały.
Dobrze. O, lepiej powiedział, no. Ja zaliczam jednak...
Dobra, jeden, jeden. Do, ostatni punkt. Ale proste pytania.
Było blisko.
Szaku, wysiliłeś się, no.
Jak nazywa się dzień po Bożym Narodzeniu?
Pierwszy dzień świąt.
Dobrze! Nie, nie, nie! Myślałem, że jakąś ma bardziej skomplikowaną nazwę.
Easy win.
Wigilia dwa.
<laughs>
<laughs>
Zostały już nam tylko dwie do końca.
Idzie mi coraz lepiej to otwieranie. Ostatnia runda w Match Masters, tylko że tym razem wybieramy sobie boostery nawzajem.
Dobra.
To dawaj telefon.
Ja tobie wybiorę statek U F O.
No to ja tobie szalonego naukowca.
Niech będzie. Kto pierwszy? Kto pierwszy?
Ja!
Okej, no i dobrze.
<laughs> Magiczna różdżka.
Tak. Jak zawsze musi czarować na początku.
No to sprawdźmy, co potrafi ten statek U F O.
Okej. Wow! On kradnie klocki. I co zrobił?
Okej. I robi czystkę na mapie. I... Wow!
Co to było? Czemu tyle linii aż?
Ekstra move mi zrobił. On dalej działa! <laughs>
Ej, on jest za dobry. Ale wybrałem.
Elegancko, dobra, zróbmy taki ruch.
Tak, jeszcze laser jakiś u góry był.
Ej, on cały czas działa.
Okej, to jest mocne.
I znowu mogę zrobić aktywację.
Dobra, przegiąłem.
<laughs> Dziękuję za tak dobry wybór.
On jest lepszy od małpy.
Kurczę!
Dobra, szybko. Na początku to. Teraz skarabeusz.
Ale że ty tego nie widzisz, to jest hit!
Ja się skupiłem bardziej na ultach.
Miałeś ekstra move!
Teraz zaczaruję, poczekaj, tu mam jakieś magiczne fiolki.
I teraz już za późno.
Zobacz, co się dzieje. Ty jesteś w szoku przecież.
Wow.
Teraz.
Jakieś szalone eksperymenty przeprowadzasz tutaj.
Zobacz, co się dzieje. Ekstra move. Wszystko wybucha.
Ile ty masz bomb?
Aktywacja. Let's go! Czarujemy dalej.
Dobra, chyba ja też przegięłam z tym twoim boosterem.
Na to wygląda.
Aktywacja od razu. Nie tracimy czasu.
Mm. Ja właśnie, ja nawet nie patrzę na dodatkowe ruchy, tylko od razu ult, <laughs> żeby wjeżdżał. Te karty są za mocne.
Nie wiem, co mam dalej zrobić!
Jak coś mam pełnego ulta na dzień dobry, nie? Żebyś pamiętała.
Kurczę. Aktywacja?
Zdążyłaś?
No a jak?
Nie ma. Nie ma. Nie ma nic. Nic nie ma.
Kurczę!
Dobra. Od razu aktywacja u mnie jest.
Coś czuję, że przegram. Moja intuicja mi podpowiada, że to się nie skończy dobrze.
Ten kolorowy booster jest mocny. Szalony naukowiec. Ekstra, ekstra. O, zabrał mi ekstra!
Nie no, jak ty już masz ponad siedemset punktów!
Let's go! I sowa, jeszcze sowa. Jeszcze nie była mądrej głowy, nie była grana. Mądra głowa, zagraj coś. Tak! Justyna, jesteś gotowa? Trzy, dwa, jeden. Nie! Chciałem zrobić taki ruch, że tylko zabiorę. Źle policzyłem. Przegrałem czteroma punktami.
Ta gra jest nieprzewidywalna. Ja nie sądziłam, że wygram.
Mam szansę się odbić.
Trzeba grać do samego końca, pamiętajcie.
Została ostatnia trytytka. Kamień, nożyce, papier do trzech. Kto otworzy prezent? Ale będą emocje. Trzy po trzy. Trzy po trzy. Tak! Jeden, trzy po trzy. Tak! Trzy po trzy! Trzy po trzy! Trzy po trzy! Aj, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Trzy po trzy. Trzy po trzy.
Jesteś mój! Tak! Mamy to, let's go! To jest moja paczka. A. Podzielę się z tobą opakowaniem. Jestem ciekaw, co tam Szaku zapakował. Pozwolę ci otworzyć z tamtej strony, no. Otwieraj. A co? Jaki duży karton. O kurczę, jaki papier silny. A? Można obracać?
Można, można, wszystko.
Okej. Moje. <laughs> Justynko. Ty za te drzwiczki? Ach, ja za te. No, silna jesteś dziewczyna, dawaj. Dobra. Ale żeś zakleił. Wow.
Woo!
Dużo czegoś. I jest coś, co to jest? Nie gadaj, to są figurki dmuchane.
Co to jest?
Jedna, druga i trzecia.
Ekipa Świętego Mikołaja!
<laughs> To my nadmuchajmy to.
To my!
Gotowa na świąteczny prezent od Szaka?
Tak.
Wesołych świąt, widzowie. Respią się, respią się. <laughs> Jest i ciacho, leci. Dawaj grubego tam podnieś.
Trzymaj go!
Trzymam. Dawaj, wstawaj.
Uuu!
<laughs>
Ale kozak! Ej, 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 stój! Czy wy to widzicie? Święty Mikołaj!
Cała ekipa.
Trzymaj ciastka!
<laughs> On ma nawet tą laskę lukrową.
Mój elf też.
Ale co tutaj jest kozak wielki?
Wow!
<laughs>
Sama bym na to wlazła!
Dziękujemy, Szaku. Mega kozacki prezent. Serduszko. Ciastek! Ciastek!
Tak!
Wracaj.
Mam nadzieję, że bawiliście się tak samo dobrze jak my. Oczywiście możecie bawić się dalej, więc koniecznie pobierajcie Match Masters za pomocą kodu, który wyświetla się na ekranie lub wchodząc w link, który znajduje się w opisie, żeby odebrać świąteczną pinatę z niesamowitymi prezentami. A my dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się! Cześć!
Hejo!